Kolejny dzień, kolejne wyzwanie. Tym razem Was nauczę, jak kręcić pojkami. Pojkami, czyli może by to być to sznurek, który ma po prostu obciążenie na końcu, albo jak w tym przypadku długie, długie um, skarpety, które wkładamy jakiś ciężar. W tym przypadku moje piłki, które wcześniej już użyłem. I na samym końcu robię guz. Guza. Z jednej strony i teraz drugi. Powinny być um, zrobione guzy na tej samej wysokości, żeby były symetryczne. Piłki idą na sam dół. Pamiętajcie, żeby te rajstopy czy skarpetki nie były zbyt e, rozciągliwe i żeby mniej więcej na, tą sam, na, na wysokość kostek, żeby dosięgały naszych kostek. Jeżeli macie za długie, to po prostu zróbcie sobie kolejnego guza. Więc mamy pojki. Do czego one służą? One służą do tego, żeby przygotować się do treningu fire show. Fire show, czyli kręcenia z ogniem. Jeżeli chcecie zacząć swoją karierę fire showowca, polecam właśnie zacząć od rajstop, od pojek. Więc pokażę Wam dzisiaj pięć ruchów, od których każdy z nas zaczynał. Jeden z nich jest kręcenie do przodu synchroniczne. Więc na początek możemy sobie troszeczkę pobujać nasze pojeczki. I kiedy decydujemy się na odważny ruch, dodajemy więcej siły i kręcimy do przodu. Symetrycznie. Teraz bardzo ważne jest, żeby troszeczkę obniżyć ręce, żeby nie były jak dwa kurczaki i żebyśmy trzymali płaszczyznę. Płaszczyznę, czyli nasze kręcenie powinno być równoległe do siebie i równoległe do ścian. Um, dlaczego to jest ważne? Chodzi o bezpieczeństwo. Jeżeli byśmy kręcili w ten sposób, to mogłoby się nam coś stać podczas kręcenia ogniem, a tego byśmy nie chcieli. Poza tym to jest dużo ładniejsze. Jak trzymać płaszczyznę? Albo możecie to trenować przy ścianie, robiąc to po prostu bardzo blisko albo coraz bliżej. Albo mój sposób jest taki, że miejsce, w którym trzymam, czyli pomiędzy kciukiem a wskazującym, przynajmniej ja tak trzymam, pilnuję, żeby mój nadgarstek był w równej linii z tym punktem styku. Czyli jeżeli trzymam tutaj pojkę, to to miejsce jest proste. To on wyznacza mój kierunek kręcenia. Więc jeżeli mamy kręcenie do przodu, zatrzymujemy, to drugi ruch to jest kręcenie do tyłu.
Powinno być rytmiczne, synchroniczne. Jest troszeczkę trudniejsze niż do przodu, ale poradzicie sobie. Pokażę Wam też z boku, jak to wygląda. Do przodu wygląda tak, a do tyłu wygląda tak. Kolejny ruch to jest znowu kręcenie do przodu, ale tym razem asynchronicznie. Czyli zaczynamy sobie od bujania jedna, druga, nie jedna, druga jednocześnie. I pych, pych. Rytm jest taki. Jeżeli pojka jest tutaj na górze, to ta druga jest na dole. Pyk, pyk. I to jest kręcenie asynchroniczne. Więc jeżeli nauczyliście się tego do przodu i uważacie, że płaszczyzny są dobre, a to wymaga bardzo dużo czasu, uwierzcie mi, to spróbujcie to samo do tyłu. Jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda z boku. To jest do przodu, a to jest do tyłu. I został nam jeszcze jeden ruch, równie prosty i równie podstawowy, czyli tak zwany motylek. Motylek wygląda w taki sposób. Zasady są bardzo, bardzo proste i są wymagane. Nie dość, że oczywiście płaszczyzna, czyli kręcenie pojkami powinno być um, tak proste jak ściana, prostopadle do podłogi, to jedna ręka jest zawsze wyżej. Jeżeli się połączą ze sobą, mogą ze sobą, mogą się połączyć i uderzyć nas w różne części ciała. Więc jak to zrobić? Jeżeli decydujemy się, że prawa ręka jest na górze, to wtedy prawa ręka jest podczas bujania z przodu. Kiedy zdecydujemy się, żebyśmy dodali troszeczkę więcej ruchu, więcej siły, to ta ręka ląduje na górze. Ważny jest też rytm, czyli kiedy pojki są na górze, nasze ręce też. Kiedy pojki są na dole, nasze ręce też są na dole. I dzięki temu dodajemy troszeczkę więcej siły i są symetryczne, synchroniczne. No i piękne. To samo możecie oczywiście wykonać w drugą stronę. I to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, albo chcecie, albo już osiągnęliście te pięć sześć trików, to napiszcie w komentarzach, jak wam poszło, a ja wam udostępnię kolejne filmiki, więc do zobaczenia. Fajne.